Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy przed treningiem GKS-u Jastrzębie, a z nami kapitan drużyny Przemysław Lech. Cześć, Przemku.
Witam, cześć wszystkim.
Przemku, rozmawiamy po pierwszym, no niestety przegranym meczu przez nasz zespół w rundzie wiosennej. Wiadomo, często się mówi, że trzeba wyciągnąć wnioski. Powiedz, czy już te wnioski wyciągnęliście i jakie to są wnioski?
Dzisiaj jesteśmy właśnie przed odprawą pomeczową, gdzieś tam chcemy to zrobić zdecydowanie na chłodno, ponieważ od razu po meczu też mogę to zdradzić, że naprawdę padły mocne, mocne słowa. Mimo że to jest pierwszy mecz, który przegraliśmy, tak jak powiedziałeś, to bardzo nas on bolał, bo wiemy, jaką miał wagę, a też wiemy, w jakim stylu go przegraliśmy no i zdecydowanie musimy wyciągnąć, tak jak powiedziałeś, z tego wnioski i wyjść na następne mecze w pełnej koncentracji i z pełnym zaangażowaniem i zdecydowanie po 3 punkty.
Przemek, czasami jest tak, że po przegranym meczu, po meczu, który nie wyszedł, tak jak powiedziałeś, i stylu, który był w meczu z Olimpią, chciałoby się od razu wyjść na boisko i zagrać kolejny mecz. Nie będzie niestety takiej okazji, no bo nie zagramy teraz meczu w najbliższy weekend. Powiedz, czy to dobrze, czy jednak wolelibyście już zagrać i już próbować się zrehabilitować za tę porażkę z Olimpią?
Nawet powiem Ci szczerze, rozmawialiśmy o tym w szatni, że zdecydowanie szkoda, że to już nie jest ten czwartek. Natomiast z drugiej strony też wiemy, jaką mamy sytuację aktualnie w drużynie. Jest sporo osób poobijanych, sporo dolegliwości, jakichś mikrourazów. Także finalnie myślę, że to jest fajny moment teraz na to, żeby przepracować, ponieważ teraz graliśmy co 3 dni.
Mhm.
Gdzieś tam tej takiej pracy treningowej, taktycznej było mało, dlatego warto ten czas, te 10-12 dni wykorzystać na właśnie pracę taktyczną i żeby każdy z zawodników doszedł w 100% na mecz z Kotwicą.
Właśnie, no bo generalnie od początku tej wiosny graliście dość, dość często, były 3 mecze w ciągu tygodnia, więc tak jak powiedziałeś, będzie czas, żeby popracować. Przemku, wiadomo, że nasz kolejny rywal to Kotwica Kołobrzeg, kolejny rywal z czołówki, no i kolejny mecz, no bo chyba tak już będzie do końca rundy o 6 punktów.
Tak, no tutaj każdy mecz, nie zważając na to, co jest dalej, co było wcześniej, po prostu trzeba wyjść i walczyć o 3 punkty, ponieważ każdy mecz jest na wagę złota i każde punkty są na wagę złota, także zdecydowanie kolejny mecz, mimo że rywal jest wysoko, wiemy, jak bardzo jest to wyrównana liga i tak naprawdę czy rywal jest z samego dołu, czy rywal jest z samej góry, podchodzimy do każdego meczu tak samo i po prostu walczymy o 3 punkty, tym bardziej, że gramy u siebie i w końcu chcemy zdobyć te 3 punkty na Harcerskiej na wiosnę.
Właśnie, Przemku, ta krótka przerwa to może też czas na takie małe podsumowanie tego, co dotychczas. Na pewno dorobek punktowy mógł być większy, choć też z drugiej strony tych punktów trochę udało się zdobyć. Natomiast jak ty to oceniasz, zarówno ten dorobek punktowy, jak i waszą postawę na boisku w tych pierwszych spotkaniach?
Powiem Ci, że jakbyś mnie zapytał Dosłownie 3 dni temu, to bym powiedział, że naprawdę widać, jak drużyna zwyżkuje i wzwyżkuje i forma, i jako jakość, i organizacja na boisku funkcjonujemy naprawdę dobrze. Ostatni mecz troszkę dał plamę, nie da się ukryć, natomiast wiemy o tym, że to był tylko i wyłącznie wypadek przy pracy, a podsumowywując, myślę, że dorobek punktowy mógł być zdecydowanie większy, natomiast patrząc na przebieg tych meczów, no wiadomo, z Hutnikiem, patrząc przez to, że tracimy w ostatniej minucie bramkę, można powiedzieć, że stracone 2 punkty przed meczem, myślę, że każdy by szanował ten punkt. Zwycięstwo z Sandecją, potem był remis z Kaliszem i na bardzo trudnym terenie w Bytomiu. Z Kaliszem też wiemy, w jakich okolicznościach, więc tak jak mówię, te 4 pierwsze mecze wlały dużo optymizmu. Ostatni troszkę nas, że tak powiem, sprowadził na ziemię, ale myślę, że to dobrze, że żeby odbić się jeszcze wyżej, trzeba się odbić od dna i myślę, że ten mecz nas troszeczkę tak sprowadził, żebyśmy wyskoczyli jeszcze wyżej.
No, miejsce w tabeli względem tego, co było po rundzie jesiennej, jest ciut lepsze, ale widzimy, co się dzieje, Przemku, w tej lidze. Powiedz mi ty z doświadczenia, czy <laughs> w ogóle jest jakiś plan, jak temu zaradzić, żeby ta liga, nie wiem, żeby po prostu wygrać 4 mecze z rzędu, czy to jest wykonalne w tej lidze, bo to nie jest pytanie tylko do ciebie jako do kapitana GKS-u, bo myślę, że gdybym zapytał wszystkich kapitanów w tej lidze, to odpowiedzieliby podobnie.
Myślę, że jest zdecydowanie do zrobienia. No, patrząc nawet na nas, no, gdyby troszeczkę dopisało nam więcej szczęścia i gdybyśmy troszeczkę może zachowali tej więcej koncentracji w końcówce z Hutnikiem, to tak naprawdę zaczęlibyśmy od 2 zwycięstw i każdy z tych meczów mógł się potoczyć inaczej. Wiadomo, nie ma co już gdybać. Liga jest bardzo wyrównana, dlatego tak jak powiedziałem wcześniej, każdy mecz z drużyną z góry, z drużyną z dołu jest tak samo ważny i tak samo ciężki. Nie ma tutaj czegoś takiego jak łatwe 3 punkty, łatwy mecz i dla tych, co są wysoko i grają z dołem, co pokazuje praktycznie każda kolejka.
Przemku, bardzo ci serdecznie dziękuję, no i przede wszystkim życzę dobrych przygotowań do kolejnego meczu, to aby te wszystkie mniejsze mikrourazy zostały wyleczone i abyśmy od meczu z Kotwicą zapunktowali i zaczęli punktować też za 3.
Dziękuję ślicznie, też sobie tego życzę.